Proszę Państwa, zawsze kiedy uczestniczy się w odbiorze drogi, to jest to szczególne wydarzenie, bo dla nas najważniejsze jest, że możemy zrobić coś, co służyć będzie nam wszystkim. Jednym z naszych priorytetów jest ciągła poprawa bezpieczeństwa na drogach. Dlatego też jestem przekonany, że zastosowana technologia, nowe rozwiązania skrzyżowań, nawierzchnia bitumiczna, jak również zastosowane oznakowanie pionowe i poziome zwiększają bezpieczeństwo i komfort życia mieszkańców. W tym miejscu, pozwolicie Państwo, pragnę złożyć serdeczne podziękowania na ręce Pani Minister dla rządu premiera Morawieckiego, przy bardzo dużej pomocy Pani Wojewody oraz służb dyrektora Wydziału Infrastruktury za możliwość skutecznego aplikowania o fundusze na wyżej wymienione inwestycje. Podziękowania składam naszym posłom na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, panom Fryderykowi Kapinosowi, tutaj obecnemu, oraz panu Zbigniewowi Chmielowcowi za wspieranie naszych działań w celu poprawy infrastruktury drogowej na terenie naszej gminy. Na koniec chciałem podziękować Radzie Gminy Borowa na czele z jej przewodniczącym oraz sołtysom, gdyż tylko dobra i zgodna współpraca pozwala osiągać tak wymierne efekty. Szanowni Państwo, przez blisko trzydzieści lat mieszkańcy centrum Borowej mieli marzenia, aby ich drogi wewnętrzne, w większości tłuczniowe czy nawet gruntowe, były asfaltowe. W dniu dzisiejszym możemy śmiało powiedzieć, że po latach starań marzenia stają się rzeczywistością. Kwota wydatkowana w latach dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego pierwszego na przebudowane drogi to cztery miliony sześćset trzydzieści sześć tysięcy dwieście pięćdziesiąt jeden złotych osiemdziesiąt dziewięć groszy przy wkładzie własnym gminy, uwaga, milion pięćset czterdzieści osiem tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt złotych osiemdziesiąt dziewięć groszy, co stanowi trzydzieści trzy procent ogółu wydatków.
To, co zostało wykonane w tej małej ojczyźnie, o której wspomniał pan wójt, ta poprawa bezpieczeństwa drogowego, która jest na pewno w sercu pana wójta, bo tak jak ja jest instruktorem nauki jazdy, więc wie, jak to jest ważne jeździć po dobrych drogach, oznakowanych przede wszystkim, takich drogach, gdzie każdy z nas będzie czuł się bezpiecznie, zarówno kierowca, rowerzysta, ale również piesi.
Takich drogach, gdzie poprawiamy jakość życia mieszkańców, bo jak też mieliśmy okazję zauważyć, niektóre domy nawet zyskały nową elewację dzięki temu, że jest nowa droga, to i pojawiła się nowa elewacja, więc na pewno poprawa jakości życia mieszkańców jest bardzo istotna. A dzięki temu, że poruszamy się po nowych, bezpiecznych drogach, poprawiamy też jakość środowiska. Szanowni Państwo, dzięki staraniom pana wójta, dzięki wsparciu pana posła, e, mieszkańcy gminy Borowa mogą cieszyć się dzisiaj dobrej jakości e, infrastrukturą drogową. I ja myślę, że to jeszcze nie koniec, bo zobaczyliśmy rok dwa tysiące dwudziesty, dwa tysiące dwudziesty pierwszy, przed nami kolejne lata, kolejne lata ważnych inwestycji, nie tylko środków w ramach Funduszu Dróg Samorządowych czy Funduszu Inwestycji Lokalnych, ale również mamy Fundusz Projektów Strategicznych, które w tej chwili Bank Gospodarstwa Krajowego ogłosił, będzie przyjmował wnioski, więc to kolejna szansa na rozwój gminy, każdej gminy, każdej naszej małej ojczyzny, tak abyśmy wpływali na rozwój całej Polski, całej gospodarki, tak abyśmy odbudowywali ją po kryzysie. A każda inwestycja, również ta inwestycja drogowa, po pierwsze dlatego, że wykonawcy zyskują zajęcie, zyskują nową pracę, zyskują kolejne źródło dochodów, ale również daje możliwości rozwoju, rozwoju firm małych, większych, tych rodzinnych, tak abyśmy mogli tą gospodarkę po kryzysie pandemii odbudowywać. A patrząc na zaangażowanie pana wójta, na to, jak chce realizować kolejne inwestycje, jak przyjeżdża do mnie do gabinetu i mówi: pani minister, wyciąga listę dziesięciu punktów, taka inwestycja, taka inwestycja, taka, z czego mogę to, z czego mogę to, gdzie mogę znaleźć źródła finansowania dla tych inwestycji. To żłobek, to kanalizacja, szanowni państwo, to, e, to kolejne inwestycje. Więc, więc szanowni państwo, patrząc na to zaangażowanie, jak pan wójt chce tutaj e, tkno, tchnąć nowe, nowy wiatr w żagle mieszkańców, ale również przedsiębiorców tego, tego regionu, jest bardzo ważne i bardzo istotne. A przed nami nowa perspektywa finansowa środków europejskich, siedemset siedemdziesiąt miliardów złotych, które zostało wynegocjowane właśnie na inwestycje, które będą poprawiać jakość życia mieszkańców, inwestycje, które będą poprawiać jakość środowiska, które będą wpływać na to, aby w każdej miejscowości żyło się nam lepiej. Ja muszę powiedzieć, że ostatnie dwa dni spędziłam z przedstawicielami Sejmu, z posłami Podkomisji do Spraw Wykorzystania Środków Europejskich. Mieliśmy możliwość tutaj na Podkarpaciu pokazać, jak te środki są wykorzystywane, jak zmienia się nasze Podkarpacie, nie tylko właśnie poprzez udział środków europejskich, ale również środków budżetu państwa. I mieliśmy przedstawiciela z województwa kujawsko-pomorskiego, pana posła, panią poseł z województwa mazowieckiego i Szanowni Państwo, ich zachwyt w oczach i ta in-, informacja, wow, jak u Was jest pięknie, jak u Was się wszystko zmienia, e, jakie macie świetne drogi, jakie macie świetną infrastrukturę, jak Wy to robicie? Szanowni Państwo, no robimy to właśnie tak, że jesteśmy bardzo pracowici, jak pan wójt, mamy pomysły, e, chcemy je realizować, chcemy poszukiwać źródeł finansowania, bo tak jak wspomniał pan wójt, ten wkład własny milion pięćset trzydzieści procent środków, które ma do dyspozycji w swoim budżecie, to są ogromne środki. To więc, więc chcemy szukać nowych rozwiązań, chcemy szukać nowych możliwości finansowania i właśnie rząd, pan premier Mateusz Morawiecki chce inwestować, chce inwestować w każdą miejscowość, nie tylko w rozwój dużych miast, aglomeracji, ale właśnie w każdą najmniejszą miejscowość, aby ona na równych zasadach mogła rozwijać się tak jak i większe miasta, aby mieszkańcy, młodzi ludzie z tych mniejszych miast nie uciekali, tylko znajdowali tam swoje miejsca do życia. A żeby to móc zrobić, trzeba mieć gdzie oddać dziecko do żłobka, do przedszkola, do szkoły, trzeba mieć tam miejsce pracy i trzeba mieć godne warunki życia. I ja myślę, że takie inwestycje drogowe, żłobek, o którym wspominał pan, pan wójt, będą temu sprzyjać, że ci nasi młodzi mieszkańcy będą zostawać w swoich miejscach pracy, będą się rozwijać, będą je kreować i będą e, dalej z sukcesem wpływać na, e, na ich rozwój. I to, co powiedział też pan wójt, szanowni państwo, te złożone wnioski, to pozyskiwanie środków, nie byłoby ich, gdyby nie dobra współpraca. Dobra współpraca pomiędzy wójtem a radą gminy, pomiędzy pracownikami, którzy, którzy są tutaj specjalistami i te wnioski opracowują i sięgają po te środki z sukcesem. Bo, szanowni państwo, Fundusz Dróg Samorządowych czy Rządowy Fundusz Inwestycji Lokalnych skierowany jest do całej Polski, więc gmina konkuruje ze wszystkimi gminami, miastami o, o te właśnie środki. Więc tak ważne jest dobre przygotowanie aplikacji, tak ważne jest, e, żebyśmy wiedzieli, na co te środki chcemy prze-, przeznaczyć, jak je chcemy wykorzystać i dalej te środki e, inwestowali, bo, bo ten pomysł, jak gmina ma się rozwijać, jest bardzo ważny, a myślę, że w głowie pana wójta jeszcze wiele, wiele ciekawych pomysłów, wiele dobrych projektów, które uzyskają wsparcie finansowe w najbliższym czasie. I tego pan, panie wójcie gratuluję, życzę i gratuluję tej dzisiejszej inwestycji, a wykonawcom robót przede wszystkim Dziękuję za sprawne wykonanie, za to, że ta droga została oddana w takim standardzie, który naprawdę będzie sprawiał, że jeżdżąc po niej będziemy czuć się bezpiecznie. Dziękuję bardzo za zaproszenie i jeszcze raz serdecznie gratuluję.
Bardzo się cieszę, że mogę dzisiaj być z Państwem na tak ważnym święcie, bo to jest święto dla gminy Borowej. To jest następna oddanie następnej inwestycji tak pięknie zrealizowanej. Tak jak tutaj widzieliśmy na filmie, to bardzo jest po-, dobrze pokazany zrównoważony rozwój. To, że nie tylko rząd Mateusza Morawieckiego dba o te duże miasta, ale również o małe, średnie i o każdą wieś, o każdą miejscowość. I w tym krwioobiegu infrastruktury transportowej widzimy, że buduje się autostrady, drogi szybkiego ruchu, drogi krajowe, wojewódzkie, powiatowe, ale nie zapomina się również o tych małych drogach, tych właśnie, które są do każdego domu, do dojazdu bardzo, bardzo potrzebne. I myślę, że ten film to powinien być też puszczony pewnie w całej Polsce, jak zmieniała się Polska. Bo to, co mówiła tutaj pani minister o tym wow, to jak trzydzieści pięć, sześć lat temu ja e, żeniłem się, tutaj e, przyjechali moi przyjaciele z okolic Bielska i przyjechali w tamtym roku. I mówi, to jest przepaść, to co było, a to co jest. Jak wasze domy są pięknie wybudowane, jakie macie piękne otoczenie, jakie macie piękne ogrody, jak wy o to dbacie. Jestem pod wrażeniem. Pogratuluj, jeżeli będziesz na różnych uroczystościach, więc chciałem właśnie tutaj pogratulować mieszkańcom gminy Borowa na czele z wójtem, z państwem wszystkim, właśnie, że te środki są odpowiednio wydatkowane. Że jak ja przywiozłem ten czek w tamtym roku do pana wójta na sześćset tysięcy Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych, wójt mówi, Stanisław Mieszkowski, mówi: Stasiu, tak, te pieniądze naprawdę będą dobrze wydatkowane. I dzisiaj widzimy, że są naprawdę dobrze wydatkowane. Warto dawać te pieniążki w te miejsca, które są potem dobrze y, wydatkowane. Szanowni Państwo, no, tak jak pani minister mówiła, teraz będą z Funduszu Inwestycji Strategicznych środki przez Bank Gospodarstwa Krajowego. dziewięćdziesiąt pięć procent Dofinansowania do każdych zadań. Tych środków będzie dwadzieścia miliardów na całą Polskę, więc ważne jest, jak te wnioski będą dobrze przygotowane, żeby można o, po następne środki y, sięgnąć, bo tylko pięć procent wkładu własnego. I tutaj tak y, do niektórych, no, fa- faktycznie to wójt dużo tych środków pozyskał. Myślę, że imponujące te zestawienie, które, o których tutaj były prze, przedstawione. Także gratuluję. I jechałem dzisiaj przez Nowy Most od Mielca, jak się jedzie, i w dwa tysiące szóstym roku mieliśmy marzenia, żeby powstała druga przeprawa na Wisłoce, bo bardzo jest potrzebna, bo specjalna strefa ekonomiczna, która zmieniła krajobraz miasta Mielca i powiatu mieleckiego, ale po prostu był problem z dostaniem się do, do tych miejsc pracy, z komunikacją. I minęło kilkanaście lat i jest. Jest właśnie ten, ta przeprawa, jest ten most. Minie jeszcze dwa, trzy lata, pewnie może krócej, kiedy będzie wiadukt, który będzie kierował do, na specjalną strefę ekonomiczną, ale również ta droga, która jest budowana do drogi tarnowskiej Lisia Góra Mielec. To właśnie są te marzenia, to właśnie jest ta wizja, którą trzeba mieć. I tutaj gratuluję też tej wizji, tym, te marzenia, które ma wójt, bo bez tych marzeń, bez tych wizji i bez tego stukania, bez tego szukania tych projektów, o które można aplikować, by tego nie było to, co jest. Także gratuluję. I ja też dzisiaj rozmawiałem tutaj z panią ministrem i z panem wójtem o następnym naszym pomyśle, że bardzo by było dobrze nam, żebyśmy się mogli dobrze dostać do autostrady A cztery, bo dzisiaj my wszyscy jedziemy do autostrady A cztery, to jedziemy tutaj obwodnicą Mielca, włączamy się potem w okolicach Tuszymy, jeździmy przez Ociekę i włączamy się w Sędziszowie. Większość tak jedzie. I wczoraj byłem, bo rozmawiałem z marszałkiem Władysławem Ortylem i z marszałkiem Pilchem, że jednak trzeba zrobić taką obwodnicę Tuszymy, żeby od Żochowa do tego nowego węzła, który jest w Ropczycach, żeby było to połączenie i to będzie bardzo dobre połączenie dla województwa świętokrzyskiego, którzy będą mogli fajnie się tutaj włączyć do A cztery i do S dziewiętnaście, ale również my prosimy województwo świętokrzyskie, żebyśmy mogli się dobrze, dobrze skomunikować z centralną i północną Polską. I dlatego też ważne jest, żebyśmy mogli się dobrze włączyć tutaj przez województwo świętokrzyskie do drogi S siedemdziesiąt cztery i do, potem do siódemki. Także trzeba mieć te marzenia, trzeba mieć tą wizję, bo bez tego wszystkiego to po prostu byśmy stali. I tutaj wszystkim gratuluję. Gratuluję panu wójtowi, No i bardzo dziękuję pani minister Jarosińskiej-Jedynak, że jest, że jest w każdej miejscowości, a jak nie może, to jest zdalnie. Za to jej bardzo serdecznie dziękuję, bo to jest nasza dziewczyna z Podkarpacia, która walczy bardzo o te wszystkie środki. Tutaj w szczególności jest jej to Podkarpacie najbliższe, no bo akurat nie pracowała w Urzędzie Marszałkowskim i, i zabiegała o te środki dla przedsiębiorców, dla wszystkich y, y, samorządowców, kiedy pracowała, a teraz zabiega dla całej Polski, ale y, no, serce ma właśnie na Podkarpaciu. No i wszystkim właśnie, i tu pani wojewodzie też wielkie, wielkie podziękowanie dla pani wojewody, bo też ma w sercu Borowę bardzo y, głęboko, bo bez jej wsparcia też dużo by się nie mogło z- zrealizować i zadziałać. Bardzo ważna jest też ta współpraca pana prezydenta Rzeczpospolitej, parlamentu, rządu, samorządu wojewódzkiego, powiatowego, gminnego, posołtysa. To jest bardzo ważne. To jest wszystko bardzo ważne. Dlatego we, we współpracy osiągamy takie piękne efekty, jakie dzisiaj będziemy y, przecinać wstęgę, tak jak pan wójt powiedział. Ale kiedy przyjechałem i przywiozłem ten czek na czterysta pięćdziesiąt tysięcy dla pana wójta i pan wójt mówi, to pojedźmy do tej szkoły. Ja, jak ja widziałem to zadowolenie dyrektora szkoły, pracowników, którzy uczą W F u, to mówię, warto było. Dziękuję bardzo.
Od trzydziestu lat takiej inwestycji praktycznie nie było w drog- drogownictwie. Przepiękna inwestycja, ale jak się okazuje, że do takiej inwestycji trzeba dwojga. Rządu i samorządu. Rządu, któremu bardzo, bardzo dziękujemy za środki, a samorządu to my jako radni dziękujemy opatrzności, że mamy takiego wójta. Wójta, który w każdym czasie, w każdej minucie jest potrzebny na terenie gminy Borowa, to jest. Widzi, co trzeba gminie. Nie wszystko można naraz, ale naprawdę jego starania. Myśmy wyzwolili swoją wdzięczność panu wójtowi na sesji absolutoryjnej, gdzie uzyskał stuprocentową, y, y, poparcie stuprocentowe. Naprawdę y, jest to człowiek, który ma ten siódmy zmysł. To, co pani minister mówiła, że wie, czego chce, nie mówiąc nic, ale on już działa. Panie pośle, panu też dziękuję bardzo. Pan poseł związany z ziemią borowską jest bardzo długo. <clears throat> Jakśmy się poznawali trzydzieści lat temu, Borowa zupełnie inaczej wyglądała. Dzisiaj Borowa to takie małe miasteczko na Podkarpaciu, czego y, dzisiaj doświadczamy. Zmienia się to i na tych filmach można było zobaczyć, że to jest piękna, piękna miejscowość. A nie to, że piękna urbanistycznie, to też i położona jest w pięknych widłach Wisły, Wisłoki, gdzie warto przyjeżdżać. Panowie inwestorzy, zaczynaliście dzisiaj w tym roku dosyć późno, bo to chyba był początek marca, bo zima nie dała. I tak mówię, rozmawiamy z panem wójtem, czy wy dacie radę.
Coś niesamowite. To ta wasza praca, ta wasza gonitwa tego czasu, ta praca do późnych godzin wieczornych spowodowała to, żeście się tak wyrobili pięknie, na czas. Inwestycja wykonana naprawdę wzorowo. Takich inwestorów można naprawdę im dziękować i szukać, że tak potraficie pięknie robić. Panie wójcie, dziękowałem panu, ale również podziękuję Bogusiowi, panu Bogdanowi Gaździakowi, który naprawdę tytaniczną pracę odstawia na co dzień. Jest wszędzie, jeździ tym samochodem swoim, no wszędzie go widać na terenie. Naprawdę człowiek, który, no prawa ręka wójta, po prostu w inwestycjach daje naprawdę piękny przykład. Jeszcze raz, panie wójcie, my w imieniu Rady, ja w imieniu Rady dziękuję panu za ta, tą pracę, którą pan odstawił na rzecz gminy Borowa. Dziękuję pani minister. Panie pośle, proszę o dalsze wsparcie. Wiem, że sympatia między nami, jaka jest, będzie się tam w rządzie udzielała panu i będzie pan pamiętał o gminie Borowa. Dziękuję bardzo.
Jest zapłatą za wszystko. Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Jeśli jest droga, jest również rozwija się życie w danej miejscowości.
Tak, no wszędzie tam, gdzie możemy dojechać, możemy też pracować, możemy też żyć, więc drogi są bardzo istotne w naszym życiu, zarówno pod kątem rozwoju przedsiębiorczości, ale też jakości życia mieszkańców, poprawy bezpieczeństwa ruchu, ruchu drogowego, ruchu pieszego, ruchu rowerzystów. Więc to bardzo istotne i stawiamy właśnie na tego typu inwestycje, stawiamy na inwestycje w każdej, nawet najmniejszej gminie. A to, co dzisiaj mieliśmy okazję zobaczyć, gdzie jeździliśmy dziurawą, błotnistą drogą, dzisiaj mamy piękny asfalt, chodnik, z którego mogą korzystać mieszkańcy, na pewno będzie wpływać na rozwój gospodarczy tej gminy.
Czy możemy powiedzieć, że Podkarpacie zajmuje może nie pierwsze, ale może drugie miejsce w pozyskiwaniu środków na inwestycje i chce się cokolwiek robić na Podkarpaciu?
Podkarpacie jest bardzo aktywne, jeżeli chodzi o pozyskiwanie środków, zarówno tych środków z funduszy europejskich, ale również tych środków, które ma do dyspozycji budżet państwa. Więc tutaj bardzo wiele środków zostało skierowanych na różne inwestycje, inwestycje drogowe, inwestycje wodno-kanalizacyjne, oczyszczalnie ścieków, poprawę jakości życia mieszkańców, te działania wszystkie społeczne, jak żłobki, przedszkola. Więc myślę, że możemy powiedzieć, że Podkarpacie, mieszkańcy Podkarpacia, włodarze gmin, beneficjenci, czyli przedsiębiorcy są bardzo aktywni, jeżeli chodzi o pozyskiwanie tych środków, chociażby w samym procesie certyfikacji, czyli poświadczania tych wydatków do Komisji Europejskiej. Podkarpacie jest na trzecim miejscu wśród wszystkich szesnastu województw.
Mhm. Dzisiaj też padła trzecia dobra informacja dla Borowej. Kolejne pieniążki na, na polepszenie życia mieszkańców tak naprawdę.
Kolejne mieszk-, kolejne pieniążki na poprawę jakości życia mieszkańców. Minister Finansów, Funduszy i Polityki Regionalnej podjął decyzję o zwiększeniu wydatków budżetu państwa. Milion sto siedemdziesiąt tysięcy złotych zostanie przeznaczonych dla gminy Borowa właśnie na budowę oczyszczalni ścieków wraz z kanalizacją i niezbędnym wyposażeniem.
To wszystko.
Dziękuję.
Dziękujemy. Dzisiejsze podsumowanie inwestycji drogowych to chyba ważna rzecz dla mieszkańców gminy Borowej, no i dla samego jej włodarza.
Panie redaktorze, bardzo ważna rzecz. Włodarz to bym powiedział na drugim miejscu. Najważniejsi są mieszkańcy. Jeżeli jest uśmiech u ludzi, mieszkańców korzystających z tych dróg, no to jest to najlepsza zapłata. Naprawdę. Czekali mieszkańcy blisko trzydzieści lat na drogi gruntowe, tuczniowe, żeby był asfalt, żeby było oznakowanie, żeby było odwodnienie. Dzisiaj to się stało faktem i można z tego użytkować i na pewno przez następne kilkadziesiąt lat będą mieszkańcy korzystać z tych dróg w sposób bezpieczny, komfortowy i będą służyły nam wszystkim.
Mm, druga dobra informacja, która dzisiaj padła, to pieniążki na polepszenie jakości środowiskowej dla mieszkańców. Mówimy tutaj o oczyszczalni.
Tak, tak, to jest bardzo, bardzo dobra wiadomość, ponieważ są to środki, które zostaną przeznaczone na modernizację istniejącej oczyszczalni, głównie na poprawienie usuwania osadu, unieszkodliwiania go, który powstaje w wyniku jej pracy i również zamontowanie przy siedemdziesięciu ośmiu przepompowniach pełnej automatyki sterowania, która to, które te prace pozwolą na przyjęcie ścieków z kolejnych wiosek, ponieważ tutaj wydajność tej przepompowni jest tak duża, że pozwoli włączyć następne miejscowości, które otrzymaną, który, którą będą realizowane, bo projekt budowlany mamy na kolejne trzy miejscowości już gotowy. Myślę tutaj o y, sołectwach Pławo, Wola Pławska, Orłów.
Mhm. Yy, nie wiem, czy mogę zadać. Mogę. Mogę, możemy inny temat? Czy ma pan teraz czas?
Tak, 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 tak.
Dobra. Yy, temat A S F-u na jednym końcu po-, yy, powiatu mieleckiego jest już, a jak tutaj u was?
Panie redaktorze, na razie no, y, oczywiście źle, że w ogóle jest, to dobrze wiemy, natomiast y, no, na razie, jeżeli chodzi o gminę Borowa, jest w strefie niebieskiej, a więc tej y, praktycznie najmniej zagrożonej, jest jeszcze strefa żółta i czerwona, niebieska to znaczy tylko tyle, że by y, włączyć monitorowanie, natomiast y, żadnych działań takich prewencyjnych jak przy strefie żółtej, czy już nie daj Boże czerwonej, nie, nie musimy podejmować, ale oczywiście no, strach ma wielkie oczy i z niepokojem obserwujemy całą sytuację.
Mhm. Yy, rzadko to robi, ale jednak zrobił. Wielkie Wody Polskie trochę się pomyliły.
Tak, troszeczkę się pomyliły yy, i na, na nasze szczęście oczywiście protest, gdzie podpisało blisko tysiąc mieszkańców naszej gminy.
To może czego dotyczył ten problem?
Protest dotyczył yy, nie, braku akceptacji yy, stworzenia terenów zalewowych wodą stuletnią, tak zwaną jednoprocentową, oczywiście teoretyczną. Było to Wyznaczony teren dotyczący dwustu czterdziestu gospodarstw, głównie z Glin Wielkich sto procent gospodarstw domowych, Glin Małych, Sadkowej Góry i Łysakówka. Na szczęście dosłownie na świeżo otrzymaliśmy informację z Wód Polskich i z Warszawy, i z Krakowa, że te tereny zagrożone powodzią w mapach ryzyka powodziowego i mapy zagrożeń powodziowych mają być usunięte i już trwają prace legislacyjne, aby ten stan prawny zmienić. Przewiduje się czas trwania prac około roku.
Czy to uspokaja mieszkańców?
Na pewno tak, zdecydowanie tak. Zaraz też przygotujemy informacje dla naszych mieszkańców, aby mo-, moż-, można było też, powiedzmy sobie, ją pozyskać czy ze strony internetowej, czy z Facebooka. Oczywiście tak. No, na pewno ten rok będzie takim rokiem czekania, że jednak swoimi argumentami no, przekonaliśmy, ale też i jak gdyby obliczeniami, że jednak te strefy tutaj nie mają miejsca, ponieważ no, ktoś gdzieś przypadkowo pewnie popełnił błąd. Błędy się zdarzają, ale jeszcze większa rzecz te błędy naprawiać i poprawiać. I z tym mamy tu do czynienia. Reakcja była bardzo szybka, także też tutaj jesteśmy z tego powodu bardzo, bardzo zadowoleni. No i myślę, że mieszkańcy też. Nie będzie możliwości rozwoju na tych terenach poprzez no, brak wydania decyzji o warunkach zabudowy, prawda, rozbudowy domu, warsztatu, no, normalnego życia.
Dziękuję.
Dziękuję.
Nie, to, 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 to musi...
To pan się zrobi tylko ujęcie na tam.
Zapraszam do uroczystego przecięcia wstęgi panią minister Małgorzatę Jarosińską-Jedynak, pana Fryderyka Kapinosa, posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, pana Krzysztofa Sopla, dyrektora Wydziału Infrastruktury Podkarpackiego Urzędu Wojewódzkiego, pana Jana Czuchrę, wykonawcę firmy Brukpol oraz pana Stanisława Mieszkowskiego, wójta gminy Borowa.
Tu czekaj, stań tu, ja stanę w środku.
Tak, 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 pani zatrzyma. O.
Ktoś musi zarządzić.
I teraz tak, musimy właśnie zaczy-, zaczynamy?
Trzy, cztery, poszli.
Wy.
Jest.
Brawo.
Brawo!
Brawo.
Można jeździć.
Można jeździć już bezpiecznie.
Można jeździć.
Dziękuję.